Cześć Wam. Dzisiaj nagrywam się z tego pięknego lasu, żeby opowiedzieć Wam o moim niedawnym doświadczeniu sprzed kilku dni. Dotyczy ono moich poprzednich innych wcieleń i uzdrawiania tych aspektów oraz tego, co wydarzyło się później, bo niemal natychmiast po tym wydarzeniu przyszła do mnie bardzo dla mnie ważna informacja. I tak, chyba nie wydarzyłoby się to, gdybym tego wcielenia innego nie uzdrowiła. Właściwie dwóch, ale opowiem Wam o jednym, o drugim może tylko trochę napomknę. No i tak, najpierw zacznę od tego, jak ja to widzę, jak widzę inne wcielenia, tak dla kontekstu, ponieważ no tak się mówi, moje inne wcielenia, moje inne aspekty, albo w jeszcze inny sposób, a, ale ja tego nie widzę jako moje inne wcielenia, tylko bardziej mojego M T J, mojej totalnej jaźni, wyższej jaźni, czy też yy, wyższych poziomów duszy i tak dalej, bo to tak, e, o, tak na, na, na ręce pokażę, no tak jakby kciuk mówił, że to są jego inne palce, nie? No palce bardziej do dłoni należą, kciuk jest jednym z palców. Tak samo ja, Kamila, jestem jednym z wcieleń, a pozostałe e, są ze mną połączone poprzez tą wyższą jaźń, ale nie czuję, żeby to było stricte moje, tak liniowo, tak? I kolejna ważna rzecz, e, wszystkie te wcielenia dzieją się jednocześnie, bo poza tutaj e, ziemską przestrzenią, no czas nie funkcjonuje. E, no, dowiedziałam się na przykład takiej ciekawostki, że mam e, ponad czterdzieści wcieleń na Ziemi. Wszystkich w tym uniwersum, w tej, w tej przestrzeni fizycznej wszechświata tego ponad cztery miliony. A, a tak, i wiem na przykład, że czeka mnie jeszcze sześć wcieleń na Ziemi, znaczy czeka mnie w takim sensie, że jeśli za punkt odniesienia <laughs> weźmiemy dzisiaj, no to będą działy się w przyszłości, nie? Od, od teraz, od tego wcielenia, w którym obecnie się znajduję. No ale tak jak już mówiłam, one dzieją się jednocześnie wszystkie, tak? Więc my, uzdrawiając siebie, mamy wpływ na inne nasze wcielenia, inne nasze wcielenia, e, uzdrawiając się, czy ucząc czegoś, mają wpływ na nas, tak? E, chyba tyle z e, takich kontekstowych rzeczy, a teraz przejdę do historii. E, tak, więc weszłam sobie w regresję, mm, tak świadomie, tak pchnęło mnie, że dobra, kładź się i zwiedzaj inne wcielenia. Wiedziałam, w jaką podróż się udaję, nie wiedziałam, co tam zobaczę, ale wiedziałam, że będzie to regresja.
I e, w trakcie e, właśnie podróży zobaczyłam siebie jako kobietę. W, stałam w jakimś kamiennym budynku. Było widać, e, e, że jest to budowla taka kamienna. Ściany były kamienne i było to jakieś laboratorium albo apteka, coś takiego. I byłam tam ja w czerwonej szacie i był mężczyzna starszy ode mnie, siwe miał włosy i on był alchemikiem, a ja jemu pomagałam. Zbierałam zioła, ważyłam różne mikstury i tak dalej. On tym przewodził, a ja, tak jak już wspomniałam, pomagałam mu. I byliśmy wtedy parą. I aha, co chyba ważne, to nie były dobre mikstury. <laughs> Raczej truliśmy ludzi niż ich uzdrawialiśmy. Na jakieś zlecenia, nie wiem, dla pieniędzy, dla prestiżu, dla czegokolwiek. Znaczy, tak, to chyba płynęło z niego. Ja to robiłam bardziej, bo on chciał to robić. Tak przynajmniej czuję. A, a ja za tym podążałam po prostu. No i tak sobie byliśmy i sobie tam ważyliśmy różne miksturki. Nie mówię, że, że, że zawsze wszystko było złe takie i, i w ogóle, ale czuję, że był tam motyw taki, że jak ktoś przyszedł, bo, bo ktoś coś zrobił i dobrze zapłacił, to dał, dostawał coś, co konkurenta na przykład eliminowało, nie? Z gry na dłużej lub krócej, czasami na zawsze. A, tak. A nie mówię, że nie, nie, nie robiliśmy wywarów uzdrawiających, a, ale ważny jest chyba ten aspekt, że to nie, nie byliśmy wtedy praworządnymi ludźmi, <laughs> że tak powiem. E, tak. I a, byłam z tym mężczyzną i w pewnym momencie naszej wspólnej drogi on mnie zdradził. Ale nie, że z inną kobietą, tylko w jakiś sposób zdradził mnie tak lojalnościowo, złamał. A nie wiem, czy odchodząc, czy, czy, czy wydając mnie gdzieś komuś, może to też takie czasy były, nie mam pojęcia, ale wiem, że bardzo mnie to skrzywdziło. I kolejne, kolejna scena z tego wcielenia, jaką zobaczyłam, to jak e, tamten mój aspekt mojego M to ja, tak jak już tłumaczyłam, no ale łatwiejsze w, w nomenklaturze jest mówienie, że mój. E, tak, i widziałam, jak ta kobieta rzuciła się na łóżko po prostu, taka zrozpaczona, złamana, z, z totalnie w rozsypce, jak w totalnej tragedii, w ogromnym cierpieniu.
I ona się tak rzuciła na, na, na brzuch, na to łóżko, rozpaczając. Ja ją delikatnie obróciłam na plecy i zobaczyłam taką wielką wyrwę tutaj w przestrzeni serca, pełną e, takiej nieczystej energii, tego cierpienia, tego, tego wszystkiego. I o ile zazwyczaj e, uzdrawiając na przykład kogoś, oczyszczając i tak dalej, widzę tę energię jako taką e, gęstszą lub rzadszą, rzadszą substancję, czasami skrystalizowaną wręcz, w której trzeba drążyć, a czasami płynną taką po prostu lub nawet dym, nie? To, to zależnie od, e, od tego, jak gęsto jest tam napakowane tego, tych, tego żalu, tego cierpienia, tego smutku, poczucia krzywdy i tak dalej. No i od tego, jak dużo jest to tam napakowane, no to zmienia się tego gęstość. A w przypadku e, tej regresji ja zobaczyłam to jako takie, jako robaki. Takie, takie larwy, robaki, takie czarne, jak te ślimaki, takie bez e, skorupek i takie plątanina tak, takich e, właśnie syfków. Więc e, wyjęłam to z tego serca, oczyściłam. E, czakra była roztrzaskana, było to, to praktycznie tam, to, to była wyrwa jedna wielka, to jakby tej czakry <laughs> tam prawie nie było. Więc e, co ciekawe, właśnie co zrobiłam, e, ustawiłam pole temu innemu aspektowi, tak jak to robię e, przy osobach, które do mnie przychodzą, e, tak jak ustawiam je sobie, czyli całe pole energetyczne, wszystkie czakry odbudowuję, e, uzdrawiam, odbudowuję e, i zaciągam energię ziemi i energię źródłową, aby to wszystko zharmonizować. Tak też uczyniłam z tym innym wcieleniem, co było dla mnie czymś zupełnie nowym, no bo dotychczas nie pracowałam w taki sposób z istotami, których tutaj fizycznie nie ma. Więc to, to było dla mnie takie nowe i odkrywcze, że mogę robić to w ten sposób. I tak, i po uzdrowieniu tego serca nie ustawiałam całego pola, tylko czakrę serca. Kiedy uzdrowiłam tą czakrę serca, wizja odpłynęła, przeszłam w inną przestrzeń, w której ukazał mi się ten, to, to inne wcielenie, o którym też mówiłam, z tym samym mężczyzną. Tam też zostałam mocno skrzywdzona. No i to też trzeba było uzdrowić. No bo to wciąż retraumatyzowało mnie, tak? I odsyłało do związków, ludzi, którzy są wokół mnie. Nie mówię tylko o związkach takich stricte romantycznych, tylko w ogóle do, ustawiało mnie właśnie w takim lustrze tej traumy.
No i tak, po uzdrowieniu tego, no wiadomo, popłynęły łzy, trzeba to było odczuć, trzeba było podzielić się tym współczuciem i, i miłością do siebie samej. I gdy to już się wydarzyło, przyszło do mnie coś wspaniałego, coś, co moja e, hmm, nauczycielka duchowa, powiedzmy, e, nazywa złotą marchewką, e, <laughs> czyli taki prezent, e, powiedzmy coś, co wpływa na to, że mi dalej się chce medytować, odkrywać siebie i drążyć w tym nieuświadomionym, co często jest trudne, ale właśnie te marchewki są po to, nie? <laughs> Żeby nam się chciało. No i u mnie tą marchewką było coś ciekawego, bo ja całe życie szukałam swojej ścieżki, drogi, jakiegoś takiego czegoś swojego, czegoś, co będzie, w czym będę mogła osiągnąć mistrzostwo. Bo nie ukrywam, przeciętność nigdy mnie nie interesowała. Zawsze dążyłam do tego najlepszego, jak tylko potrafię. No i miałam przez całe życie taki duży zgrzyt tutaj, bo odnajdowałam się w wielu przestrzeniach, wszystko mi dobrze wychodziło, co, za co się nie brałam, czy to artystyczne projekty, czy to tantra, czy uzdrawianie, czy szamańskie praktyki, to wszystko było okej i, i, i we wszystkim tym miałam predyspozycję, ale brakowało motywacji. E, miałam coś takiego, że nauczyłam się do momentu, w którym jest mi to potrzebne i dalej nic, już nie płynęło, już mi się nie chciało, już nie, nie czułam tego, żeby tą drogą podążać, a mistrzostwa chciałam w jakiejś dziedzinie, tylko żadna nie, e, hmm, żadna nie pociągała mnie na tyle, żeby iść w głąb, w głąb, w głąb dalej, gdy już osiągnęłam to, czego praktycznie na dany moment potrzebowałam. I tak, i to jest właśnie ta moja złota marchewka, że odkryłam swoją mistrzowską ścieżkę, którą chcę podążać, którą, jak się okazuje, podążałam już od dawna, tylko nie byłam tego świadoma, a teraz już wiem. I w życiu bym się nie spodziewała, że to może być w ogóle ścieżka w cudzysłowie kariery, bo, bo to nie jest stricte powiązane z, z jakimkolwiek zawodem, czy, czy taką właśnie służbą e, poprzez pracę na przykład. Jest to coś całkowicie innego, co w życiu bym się nie spodziewała, że może być e, czymś, w czym da się osiągać mistrzostwo, a jednak, więc tą ścieżką będę sobie podążać. Co to za ścieżka, niestety nie, nie, nie powiem Wam na razie, bo, bo czuję, że nie powinnam. Czuję, że to musi się jeszcze we mnie mocniej zintegrować i, I też e, czuję, że nie ma potrzeby o tym mówić. To samo się wyłoni, to samo się objawi przeze mnie i, i wtedy nie będzie już e, dla nikogo wątpliwości. I co najlepsze, że ta ścieżka łączy wszystkie te, w których, że tak powiem, startowałam, czyli zarówno artystyczne moje pasje, tak, które lubię robić i, i które sprawiają mi wiele frajdy, i uzdrawiające, i, i wszelkie inne, o których wspominałam lub nie, ale tak, i, i że w tej jednej ścieżce te wszystkie moje umiejętności i dary, które dostałam, bo tak naprawdę to wypracowanego <laughs> nie ma tutaj tak wiele, wiele rzeczy po prostu dostałam w spadku właśnie od tych innych wcieleń, które wypracowały te umiejętności. I tak, jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa, bo to jest coś, z czym borykałam się przez większość życia. A coś chciałam zawsze odnaleźć, coś swojego i próbowałam i tu, i tam, i siam. A teraz wszystkie te rzeczy, które próbowałam, które mi posmakowały, mogę połączyć w jedno i, i płynąć z nurtem te, tej rzeki. <laughs> Więc to jest takie moje. No. Dziękuję Wam pięknie i do usłyszenia następnym razem. <laughs> Trzymajcie się cieplutko, pa.